Bardzo prosimy wszystkie tutaj, jak jesteśmy, żeby ponownie 9 czerwca pójść do urn wyborczych, skorzystać ze swojego prawa wyboru, bo to jest prawo i obowiązek, ale tak naprawdę jak można czuć się zmęczonym 9 czerwca, bo tak coraz częściej słyszę, jak prowadzę kampanię, rozmawiam z Polakami, że Polacy są zmęczeni. Rozumiem, my też wszyscy po trochę mamy tej kampanii dosyć, ale ona jest ogromnie ważna. Będziemy do końca przekonywać, że musimy Polacy umieć korzystać ze swojego prawa wyboru, bo nie chcielibyśmy chyba w państwie żyć, które nie daje nam prawa wyboru.
Wierzę, że najbliższe lata pokażą, że kobiety są w stanie poprawiać nasze życie, jakość naszego życia i będą pełnić coraz ważniejszą rolę.
Dzisiaj jest czas kobiet, era kobiet, dlatego musimy zagłosować mądrze. Ja mam ten zaszczyt i honor, że od wielu lat pracuję w Komisji Polityki Senioralnej. Tak się składa, że natura jest trochę po naszej stronie. Średnio 8-9 lat Polki, kobiety żyją dłużej, a więc jest nas o 2 miliony więcej. Kochane, musimy mieć swój głos w Parlamencie Europejskim, dlatego ja głosuję na Mirosławę Nykiel. Głosuję na kobietę silną, sprawczą, mądrą i skuteczną. Idziemy na wybory 9 czerwca.
Kochani, obudźcie się 9 czerwca i weźcie swoich najbliższych i udajcie się do urn wyborczych, bo naprawdę nie chcemy żyć w kraju, który nie ma wyboru.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.